Tarotowy Kącik Amelii. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny lipcowy dzień. Ślicznie jest dzisiaj u mnie. Na szczęście jest piękne słońce, nie ma wiatru. Mam nadzieję, że u Was również jest taka piękna pogoda. Napiszcie mi, czy już wakacje, czy jeszcze praca, jak to u Was jest. W związku z tym, że jest taka piękna pogoda i słońce i w ogóle czas jest raczej radosny, sprawdzimy, co nowego, dobrego do Was zmierza. Tylko dobre i tylko nowe. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam tutaj. Przygotowałam dla Was trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza grupa, kamyczek. Pozłacany tarot królewski. Druga grupa. Taki kamyczek, bardzo ładny, powiem Wam. Bardzo ciekawy. Tarot światła i cienia. Trzecia grupa. Taki kamyczek. Piękny tarot dla Was. Jest naprawdę interesujący. Więc yy, wybierzcie sobie pierwsza grupa, druga lub trzecia. Sprawdzimy również, co do Was zmierza. I zaczynamy od grupy pierwszej. Witam grupę pierwszą. To jest kamyk, który wybraliście. I sprawdzimy. Dołożyłam jeszcze karty wyroczni. Mam nadzieję, że z Wami rezonują. Ze mną i z moimi przyjaciółmi bardzo. Ale to są karty wyroczni, które mówią o tym, co się dzieje w danej chwili. Nie, raczej nie o tym, co się wydarzy, tylko jak Wy się czujecie w danej chwili i co Wam wszechświat chce powiedzieć na tą daną, daną sytuację. Czyli tak jako bonus. A tutaj sprawdzamy, co zbierza, co zmierza nowego, dobrego. Wiadomość od tarota i rada. Hmm. Nowego, dobrego. Zastanawialiście się nad historią, która prawdopodobnie z Waszej strony jest niezakończona lub w ogóle ta historia jest niezakończona, ale mówiąc z Waszej strony mam, mam na myśli to, że Wy uważacie, że ta historia jest niezakończona, a ta druga osoba może na przykład nic nie robi w tym kierunku, żeby to zakończyć, albo ruszyć do przodu, albo zakończyć, więc jakiś taki zastój. Ale główna energia jest taka, że zastanawiacie się nad historią, która gdzieś po prostu zawisła, ale jest, ale, ale jest niezakończona. No. Hmm. I bardziej Was y, smuci ta sytuacja niż cieszy. Albo po prostu smuciła ta relacja, albo dlatego, że jest taka zawieszona. Ogólnie y, dużo o tym myślicie, może nawet za dużo i y, nic dobrego dla Was z tego nie wynika. To jest karta Otwieramy się na nowe. Czyli dobrze współgra, yy, słuchajcie, z tym. Takie robię czytanie. Hmm.
Otwieracie się na nowe i to nowe do Was przychodzi. Zaczyna się nowy początek, ale ym, tutaj jest energia, macie poczucie, że ten ktoś, kto spowodował ym, stagnację tej relacji, chce Was w jakiś sposób ukarać. Wy to tak odbieracie. No. I mimo tego, że się otworzyliście na nowe, no to jest w Was taka myśl, że ten ktoś chce Was ukarać. Jakaś historia jest niezakończona. No takie, na takim moście jesteście, można powiedzieć. Dobra, okej, ale co do nowego, dobrego. Hmm. Słuchajcie, no jest as kielichów, piątka buław, a nie, może widać te karty. Piątka buław i kochankowie. I powiem Wam, że co nowego, dobrego idzie do Was. Taka wiadomość od wszechświata, że miłość to nie walka. Miłość to nie rywalizacja, miłość to nie zazdrość, przynajmniej na tym etapie. Miłość to nie zazdrość, miłość to nie kontrola, miłość to po prostu... Miłość nie musi być trudna. I to do Was idzie. Idzie do Was uczucie, które nie jest trudne. Kochankowie, taki romans, który po prostu to jest lekka, fajna energia. Nie, nie toczenie walki ze sobą, z kimś, z osobami, które są powiązane z Wami, że to są jakieś trójkąty, czworokąty i tak dalej. No. Taka po prostu taka, może taka świadomość do Was dotrze, że to, że to nie, że miłość tak nie wygląda. Wy nie chcecie, żeby ta miłość tak wyglądała. Być może już zbyt długo tak było. No i są kochankowie, czyli bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Słuchajcie, gdyby było tak, to by było całkiem inaczej, ale jest tak, więc wy tak jakby sobie uświadamiacie po prostu tą, tą prawdę taką, że miłość to nie jest cała ta walka o kogoś, yy, może. Walka o kogoś, walka z kimś, walka, nie wiem, z demonami, z diabłami i tak dalej, że, że nie, wy już nie, wy już nie, nie, nie gracie w to, nie gracie, nie uczestniczycie, nie jesteście w tym po prostu. Wycofujecie swoją energię z tej sytuacji. I są kochankowie. No i super. Bo przychodzi ktoś, robi się furtka i ktoś przez tą furtkę wchodzi. Nowy. Hmm. I jest pustelnik i dwójka kielichów. Słuchajcie, i ta y, wasza postawa, że miłość to nie walka o kogoś i z kimś lub cokolwiek, wie, wiecie, jakie macie historię, ale y, było coś, co was y, po prostu bardziej odciągało od tej miłości, niż powodowało w was coraz większe uczucie. Jest kochankowie, pustelnik i dwójka kielichów. Mm. I tak, może być tak, że po prostu przy, mimo tego, że mieliście tutaj taką relację, to otwieraliście się na coś nowego z nadzieją, że ten ktoś nowy, kto do Was przyjdzie, to będzie y, Raz, że Was kochał, a dwa, przyjdzie z taką lekką energią, spowoduje, że będzie można tym, tą miłością, tym życiem, tą relacją się po prostu cieszyć. Jest pasja. No. Myślę, że przyświecaliście temu komuś bardzo długo tą drogę i ten ktoś do Was zmierza. No. A tak już mniej poetycko, no to można powiedzieć, że zaskoczy Was, że może być tak, tak prosto, tak lekko, albo zaskoczy Was ta osoba, że to właśnie ta osoba. I przez chwilę będziecie mieć taki, ym, taki moment, ojoj, to co z tym zrobić? Tutaj jeszcze, y, wiem, że same nowe, dobre rzeczy i tutaj jest ktoś nowy, bo to jest, jest ta pasja, ale jest ten, mm, będzie taki moment, kiedy będzie potrzeba przewalczyć tutaj to, no macie dwie energie, jesteście na takim moście po prostu, już idziecie w stronę nowego, dobrego, bo to do Was idzie, idzie do Was ta miłość i ta pasja, ale jeszcze tutaj z tej drugiej strony, na końcu tego mostu stoi ta osoba, z którą y, zakończacie relację, no, z jakiegokolwiek powodu po prostu, bo miłość to nie walka, no. I to jest jeszcze ta, po prostu jeszcze czujecie energię tej osoby, chociaż już zmierzacie tam. I to jest taka, taka, jest czwórka kielichów, czwórka mieczy, czyli jest to uzdrowienie, za chwilę jest dziewiątka mieczy, czyli znowu tak jakby ciągnie Was ta osoba do siebie. Król mieczy, as buław, no. Może być też tak, że ta osoba, która zostaje już z tej strony tego mostu, ułatwi Wam sprawę i się odetnie. Widząc, że Wy nie, nie chcecie uczestniczyć w tej relacji z nim, że oddalacie się coraz bardziej, może być tak, że się odetnie sama. Albo Wy po prostu odetniecie tak raz, a konkretnie. No. As buław. Idziecie w nową pasję. As buław to jest całkiem nowy początek. I słońce. No i pięknie. I ja na tym zakończę. Jest słońce, no. Ale będzie dużo od Was zależało, powiem Wam. Potencjał jest, naprawdę. Jest kochankowie, jest, zaczynacie od tej świadomości właśnie, tak jak mówiłam, czym jest miłość. I ta miłość do Was przychodzi, ale dużo będzie od Was zależało. Naprawdę dużo. Ale ogólnie super. Taka rada.
Cesarzowa Giermek Kielichów. Jeżeli ktoś chciał w swoim życiu mm, relacji, która będzie zmierzała w stronę stałego związku, czyli ktoś chce być tą cesarzową, tą kobietą, mm, która dba i jest zadbana i ma poczucie bezpieczeństwa, to taka oferta w Waszą stronę przyjdzie. Giermek kielichów. Ktoś z tym kielichem do Was zmierza. Ale tak jak mówiłam, no dużo będzie zależało od Was. Ósemka buław. Będzie się działo, będzie się naprawdę działo. Dużo. Ósemka buław, giermek kielichów. No poznacie kogoś nowego. Czy taka historia. Zobaczymy jeszcze, co karta wyroczni. Karta wyroczni. Na zewnątrz nie, ciebie nie ma nic. Nic nie ma na zewnątrz ciebie, co może cię spełnić. Czyli to spełnienie masz w sobie i tą prawdę masz w sobie. No. Czyli tak, tak, tak naprawdę dla grupy pierwszej to ja myślę, że wy dobrze wiecie, czego, czego oczekujecie i w którą stronę w tym moście, tego mostu trzeba na talerze iść. No. Ale y, taka sytuacja jest dla was. I dobrze to wygląda, naprawdę. Ta wasza decyzja, żeby pójść, przejść przez ten most, pójść dalej jest, y, no, jest prawidłowa i będzie się działo. No. Także super, powiem Wam. Takiego miałam czuja, żeby to czytanie zrobić. Pierwsza grupa, yy, gratulacje. I zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie grupę drugą w ten piękny, słoneczny dzień. To jest kamyczek, który wybraliście. Tak y, usiłowałam sobie przypomnieć, czy y, kiedykolwiek był ten kamyczek w jakiejś grupie. Ja nie pamiętam, ale nie wiem, czy może Wy pamiętacie? Mo- możliwe, że nie. Ok, sprawdzamy, co nowego, dobrego dla Was, dla grupy drugiej. Co zmierza, co tarot chce powiedzieć, rada i karta wyroczni jako tak bo, jaki bonus, ponieważ to jest karta, która mówi na chwilę obecną to, co czujesz, tak jakby uświadamia Ci. Piękna energia. Jesteś gotowa, gotowy właśnie teraz, właśnie teraz jesteś gotowy na to, żeby się z kimś związać, żeby się z kimś związać, żeby... To jest partnerstwo, obietnica, kontrakt, umowa, planeta Wenus. Jesteście na to gotowi, czyli prawdopodobnie to jest czytanie dla osób, które są w relacjach. I ta relacja przechodzi na wyższy, nowy, piękny, świeżutki, nowiutki level. Czyli wychodzi, wchodzi na następny poziom, ale to już jest Raz, że mm, poważnie, poważnie się robi, ale bardzo Was to cieszy. Właśnie teraz jesteście na to gotowi. Być może wcześniej nie byliście, być może ta osoba, z którą jesteście w relacji, nie była na to gotowa. Teraz jesteście. Obydwoje. No, no to super. A tarot na to... Mm, może być tak, że będziecie się przeprowadzać. Jedna osoba do drugiej. Będzie podjęta taka decyzja. Dla lepszego dobra. Dla większego dobra. Dla rodziny. Mm. Bardzo specyficznie dla grupy drugiej, ale mm, no tak się pokazuje. Ósemka kielichów, dziesiątka różdżek. Odchodzicie od, z jakiegoś miejsca, od jakiejś sytuacji. No głównie to się miejsce pokazuje, ale to może być jakaś sytuacja. Coś zostawiacie mocno za sobą, mocno, dlatego, że chcecie założyć rodzinę. To jest stały związek. Czyli to może być energia osoby, y, która jest z wami w relacji. Ta osoba coś zostawia, co, coś, kogoś, jakąś sytuację. Dziesiątka różdżek, ósemka kielichów. No po prostu nie da się bardziej, mniej wymowne karty. Odchodzę od jakiejś sytuacji, od kogoś. Jest trójka kielichów. Idę w stronę tak jakby tej pasji, tego, co mnie cieszy, bo tutaj się już coś skończyło. Król pentakli. Jest czwórka mieczy, dziesiątka pentakli. No w stronę tego uzdrowienia, czyli uzdrawia się jakaś, znaczy jakaś, uzdrawia się wasza relacja, mocno, mocne uzdrowienie nastąpiło, mocne dogadanie się, to jest ten, ta karta, dogadujemy się, obiecujemy sobie, że będziemy razem ze sobą, czyli po prostu energia grupy drugiej. Idziecie na wyższy poziom, idziecie na wyższy poziom. Jeżeli jest sytuacja taka, że nie znacie nikogo kompletnie, a chcecie poznać, no to energia ta mówi o tym, że poznajecie kogoś, kto właśnie kończy coś, odchodzi od kogoś, ponieważ tam już jest sytuacja kompletnie zakończona całkowicie i poznajecie właśnie kogoś, z kim zaczyna się relacja bardzo miło i przyjemnie. To może być, że na wakacjach właśnie teraz poznacie. I ta relacja Was uzdrowi. To będzie szło w stronę takiej właśnie szczęśliwej rodziny. Czyli bardzo dobre te wiadomości, słuchajcie, dla grupy drugiej bardzo dobre. Mniej skomplikowane niż dla grupy pierwszej, ale no to brzmi naprawdę dobrze. Jaka rada? Trójka mieczy, szóstka różdżek. Przezwyciężyłaś to. Przezwyciężyłaś to, przezwyciężyłeś to, dałeś sobie radę, pokonałeś siebie, swoje lęki, te zranienia być może. Więc to jest energia no, albo waszej osoby, albo was. No, Sytuacja, która mnie zraniła, która spowodowała, że to moje serduszko się po prostu poszarpało, już jest za mną. Ja już podjęłam decyzję, podjąłem decyzję, odchodzę. No i sukces. No i sukces i radość. No. Czyli właśnie y, poznajecie kogoś, z kim będziecie mogli tą, tą rodzinę stworzyć, kto was uzdrowi. To jest sukces, czyli decyzja również bardzo dobra. No to jakiś powiem Wam, że druga grupa też mówi o tym, że czas decyzji. No, ale bardzo dobrze, że to zrobiliście. No i gratuluję tego, że przezwyciężyliście tą energię, te smutki. Sprawdzimy, co wyrocznia. To jest dla Was karta. Odniesiesz, będziesz miał wielki sukces, ale y, będziesz miał również lekcję do przerobienia. Będziesz miał również lekcję do przerobienia. Jeżeli coś źle z tłumaczeniem, to mnie poprawcie. Ale tak to brzmi. Hmm? Odniesiesz wielki sukces, ale będziesz miał lekcję do przerobienia. Ja myślę, że tutaj to, to była lekcja, że to, to, co teraz się już kończy, no to super, że się kończy. Ale y, co wy przeszliście, to pewnie tylko wy wiecie, jak, jak było ciężko. Ale energia się mocno zmienia, naprawdę, na bardzo dobrą. Gdzieś czytałam, że Wenus chyba w lwach wchodzi. Wchodzi ze strony raka, sfery raka i wchodzi w stronę lwa. Tak, ale nie jestem pewna, więc jeżeli się mylę, to przepraszam. Hmm? Ale są całkiem nowe, świeże energie. Super. Gratuluję, słuchajcie. Decyzja o tym, żeby to po prostu zostawić, przerobić, przemielić, nie wiem, no cokolwiek wy tam zrobiliście, prawda, no to jest sukces. Daliście sobie po prostu szansę, no i idzie do was. Taki król pentakli. Spokojny, zrównoważony, uśmiechnięty. Ale zacznie się, pamiętajcie, od zabawy. Czyli to nie jest ktoś poważny, bo to się zacznie od... Y, może być taki lekki romansik. Ok, gratuluję grupie drugiej również i zapraszam grupę trzecią. Zapraszam grupę trzecią. Dwie poprzednie grupy, y, powiem Wam, że energia współgra z tym, jak jest pięknie i słonecznie na zewnątrz. To jest kamyczek dla Was. Co nowego, dobrego zmierza w Waszą stronę? Co zmierza? Jaka wiadomość od Tarota? I tu jest jako bonus karta wyroczni. To są bardzo silne karty, które mówią o tym, co właśnie w danej chwili odczuwamy. Myślę, że po to, żeby Wam uświadomić cokolwiek.
Jesteście zdezorientowani, ale dostaniecie wiadomość, która wam, y, która wam wyjaśni dużo. Mhm. Zdezorientowani jesteście, nie wiecie, co zrobić z daną sytuacją, w której się znaleźliście. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo, bo są chmury i nie znam, y, nie wiem, co jest za tymi chmurami. Nie mam wszystkich danych, nie znam całej sytuacji, nie znam za bardzo tej osoby, po prostu nie wiem. Grupa trzecia dla osób, które są w takiej, w takiej sytuacji. I się zastanawiacie. Zastanawiacie się, rozmyślacie, myślicie, co z tym zrobić, w tą stronę pójść, nie wiem, zakończyć, inwestować, cokolwiek, czy, czy prawda, relacja romantyczna, czy przyjacielska, czy praca. No, myślicie o tym, ale będzie wiadomość. Czyli y, y, ta karta mówi o tym, że dostaniecie wiadomość, która wam rozświetli, nagle te chmury odejdą. Ja to tak y, odczuwam. Bo to jest wiadomość w butelce, coś ważnego. Może ktoś przed wami coś ukrywał? No. Patrzcie, dopowiedziałam, a tutaj prawda zostanie powiedziana. No. Ten ktoś nabierze siły i powie wam. I ta prawda zostanie powiedziana. I na tej podstawie wtedy będziecie mogli podjąć decyzję, której, którą teraz prawdopodobnie nie jesteście w stanie. Ale my pytamy, co nowego, dobrego zmierza w waszą stronę. Powiedziałabym, że pędzi nawet Król Pentakli, gwiazda, czyli bardzo dobra energia, i rydwan. No. Ruszy wszystko z miejsca. W momencie, jak dostaniecie tą wiadomość, która ym, będzie płynęła też z serca. Dwie karty o tym mówią. Nie jesteście obojętni temu komuś i dlatego ten ktoś chce wam powiedzieć prawdę i zapytać się, co ty na to. No. Nie było mu łatwo, tak wygląda. Ale Król Pentakli, gwiazda, rydwan. I to jest nowe, dobre, owszem, ale zwią- nie związane z kimś, kto przychodzi do was nowy, tylko z tą osobą. Ta sytuacja mocno ruszy do przodu. Nie muszę to powiedzieć. Zdecydujecie się na to? Zdecydujecie się na współpracę z tą osobą. Czyli ta wiadomość spowoduje, że nagle, znaczy nagle, że ta relacja nie będzie tylko iluzją. No coś się wyjaśni. Trudno mi jest powiedzieć co, bo to y, macie przeróżne historie, prawda? Ale siódemka pentakli, przy karcie gwiazda jest król mieczy. No zrobi się po prostu konkretnie. Później jest rydwan, król kielichów i trójka pentakli. Zdecydujecie się na współpracę.
Będziecie chcieli pójść w nowym kierunku razem. Czegokolwiek to będzie dotyczyło. Słuchajcie, ja pytam, co nowego, dobrego, czyli to będzie dla Was dobre. Porozumiecie się i zdecydujecie się, że w tym, w tą stronę idziecie razem. Dogadacie się. No. Ale ta prawda musi zostać powiedziana, czyli czegoś się dowiecie. O czymś się dowiecie, co dotyczy tego człowieka. Nowy początek. Też jest jakieś zawieszenie być może. Te karty wyskoczyły co w pierwszej grupie. Nowy początek. Jest y, taka, mm, y, taka, takie przeświadczenie. Zrobiłeś coś złego, nie powiedziałeś mi o czymś. Y, taka chwilowa obraza. No będziecie patrzeć pod wpływem tej wiadomości, która do Was dotrze już niedługo, całkiem inaczej na tą osobę spojrzycie, na tą sytuację i podejmiecie decyzję, żeby pójść wspólnie razem w jakąś stronę. Jest król kielichów, król buław. No to, to będzie dla Was dobre, zdecydujecie się na to. Ale po tej rozmowie, po tej wiadomości, czyli ta wiadomość, która do Was idzie, no jest naprawdę dobra, słuchajcie, naprawdę dobra. Wasze życie też się zmieni. Okej, a jaka rada? Ósemka buław i wieża. Może się naprawdę dużo dziać. No będzie się dużo działo, dużo wiadomości, dużo akcji, taka szybka akcja i to mm, raz, że y, trochę ruszy wasz świat z posad, a dwa, tak jakby zburzy plany, decyzje, pierwszy krok, progres. No słuchajcie, no coś takiego się wydarzy. Ja już tutaj nie będę dalej rozkminiać, bo ciągle mi wychodzi to samo. Czyli jest jakaś wiadomość, jakaś komunikacja będzie, jakiś nowy początek. Nowy początek w relacji, która już istnieje i z jakiegoś powodu było jakieś przekłamanie. Wy to tak odbieraliście. No tak wyglądało, bo, bo jesteście zdezorientowani. I jest ta wiadomość, która mówi o prawdzie. No i dla Was to jest dobre. Przyjmujecie tą prawdę na tyle dobrze. Oczywiście macie własny wybór, ale na tyle dobrze, że chcecie ruszyć do przodu. No. Czyli coś takiego się zadzieje. Jeżeli chcieliście mm, takiej właśnie relacji, takiej mocnej, silnej, o mocnym fundamencie, yy, no to to, to właśnie zmierza w Waszą stronę. No, umacnianie. Umacnianie tej relacji. Zobaczymy, co w karty wyroczni.
Zobacz, jak, jak daleko zaszedłeś. Jak daleko zaszłaś, no. Być może droga, którą przeszliście, była naprawdę długa, długa, wyboista i wcale niełatwa. I uświadomcie sobie to, jak daleko zaszliście. Hmm? Czyli pięknie powiem Wam dla grupy trzeciej. Ogólnie wszystkie trzy grupy bardzo ładnie. Czyli cieszę się, że zrobiłam to czytanie. Mam nadzieję, że Wy cieszycie się również. amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com to jest adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne. Z tym, że będę się już umawiała z Wami indywidualnie, tak, bo, bo wyjeżdżam niedługo na wakacje. Myślę, że mi, może mi się uda zrobić to czytanka, aczkolwiek nie obiecuję, więc y, został mi chyba jeszcze jeden termin przed wakacjami, żeby kogoś tam y, jeszcze zrobić to czytanie, ewentualnie później na początku sierpnia. Napiszcie mi, co u Was słuchać, słychać, jak się macie, jak wakacje, no i przede wszystkim jak to czytanie z Wami rezonuje, czy rezonuje i jakie macie odczucia. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za to, że jesteście ze mną. Ja zrobię jeszcze jedno czytanko na grupie dzisiaj, takie króciutkie. Cieszę się, że w ogóle bardzo mnie cieszą też komentarze, że jest ich tak dużo i tak sporo osób chce się wypowiedzieć, opisywać swoje historie. Bardzo mnie to cieszy, naprawdę, to jest wielka sprawa. Wszystkiego dobrego. Czekam na wiadomości od Was. Do usłyszenia. Pa!